Cześć, tu Julia. Dzisiaj będziemy pytać naszych pracowników, czym są ogrody świateł.
Do ogrodu świateł trzeba dużo lampek, dużo prądu. Ogród.
A co to jest ogród?
Zbiór lampek w figurach, które się pojawiają w dekoracjach świątecznych.
Instalacje świetlne, które oddziałują na nasze zmysły, szczególnie na zmysł wzroku.
Takie fajne stworki zrobione ze stali i z materiału, odpowiednio podświetlone.
Jest to dużo światełek na dużym obszarze.
Mnóstwo pięknych dekoracji, które sprawia, że park wygląda po prostu baśniowo.
Są to figury, które, no, różne figury. Czasami są to jakieś stwory, na przykład smoki, tak jak tam sobie stoi. A czasami są to na przykład jakieś imitacje roślin wielkich. Czasami są to bramy, przez który, pod którymi będą goście chodzili, tak samo będziemy przejeżdżali paradami pod nimi. No, dużo tego jest.
Najbardziej, najładniejsze są one wieczorami, podczas gdy już jest ciemno, gdy widzimy całą paletę barw.